Witam serdecznie w kolejnym odcinku. To biorę się za zrobienie zaprawki. Kiedyś Wam pokazywałem. Tutaj taki narożnik, to znaczy narożnik lampy się wbił. No i lekko ruda wychodzi. Więc zgodnie z poleceniem nałożymy najpierw podkład stricte właśnie na rdzę, chociaż wiadomo, że trochę ją przeczyszczę. Potem podkład akrylowy, bo on jest dużo twardszy podobno, ale on się znowu nie nadaje na rdzę, dlatego najpierw musi być tamten. No a potem już kolor od Hondy. No i na koniec klar. Także wiadomo, że zrobi się taka lekka górka, no ale to nie będzie w niczym przeszkadzać. Najważniejsze, żeby to zabezpieczyć. Myślę, że wypróbujemy metodę nakładania wykałaczką. Po prostu można to zrobić precyzyjnie, bo pędzelkiem zawsze upaprzecie więcej trochę. Ok, przeczyściłem odrdzewiaczem. Teraz trzeba będzie to porządnie odtłuścić, bo on jest tłusty. Ale zeszła pięknie rdza do gołej blachy. No, powiem wam, że wykałaczką się luks robi. A przy okazji sobie zrobię zaprawkę po rysie. Niestety pamiątka po Chorwacji. Ktoś mnie dziabnął na parkingu. Do podkładu rudej nie ma. Więc tu przejedziemy akrylem, też wykałaczką. No a potem lakierem właściwym, no i też klarem. Naprawdę powiem wam, że metoda wykałaczki jest wzorcowa. Po prostu tu, gdzie największe wgłębienie, akurat jedziemy ładnie sobie wykałaczką po rysie. Natomiast tu jest taka płytka rysa, także tu przejadę też wykałaczką, ale od razu już lakierem.
No i na koniec został klar i gotowy. Moim zdaniem bardzo ładnie to wyszło.